W Art Cafe Da Vinci Stowarzyszeniu Przyjaciół Sztuk Kompletnych nowa wystawa zatytułowana Łowcy Powiewów Józefa Kułagowskiego. Józef Kułagowski, artysta, który tworzy formaty abstrakcji artystycznej.
Abstrakcja jest wynikiem emocji, które mi towarzyszyły podczas pracy zawodowej, której niestety nie odnalazłem artyzmu, jak się tego spodziewałem.
Jak to rozumieć?
Rozumieć to w ten sposób, że idąc na studia architektoniczne spodziewałem się jakiejś takich realizacji wizji podyktowanych wyobraźnią, dużo takich elementów nowatorskich, przenikających się. Natomiast rzeczywistość sprowadziła mnie na ziemię, rzeczywistość zawodowa, tworząc takie budynki zarówno handlowe, jak i takie budynki takie również mieszkalne. Ta wyobraźnia została sprowadzona do takich struktur bardzo sztywnych, bardzo takich uproszczonych, ale uproszczonych do taki sposób wręcz, jak to mówią ludzie, których nazywam łowców niezaradnych powiewów, wprowadzają to do takiej maszynowej pracy wręcz. Chodzi tutaj o szybkość, jakość.
Wymagania rynku.
Tak, zgadza się.
Ale to przyczyniło się, że pan jako architekt pozwolił sobie wyobraźnię zostawić na płótnach.
Wyobraźnia została przeniesiona z tego, właściwie wróciła ze świata rzeczywistego, wróciła na płótna. To, co dyktowała mi wyobraźnia, emocje, próba takiego kształtowania niesamowitych wizji, przeniosła się na płótna i staram się to odzwierciedlić w swoich płótnach. Tam również nawiązania do tematyki, która jest mi była bardzo bliska, do marynistyki. Takie złączenie marynistyki z wiatrem, przeniesienie tego na płótnach z domieszką emocji, czasami bardzo silnych, takich porywających wręcz, stworzyło wyobraźnię, która była bazą dla zrealizowania moich ambicji malarskich.
No ale udało się, bo jest i morze, i jest fantazja, i fantastyczne, powiedziałbym, powiewy w żagle i kolorystyka jest piękna, która oddaje morskie klimaty, niezależnie od tego, co by było namalowane.
Dziękuję. Całkiem słusznie pan zauważył, jest tu tak, staram się, aby w tych obrazach były wyczuwane morze, wiatry i te wszystkie elementy takie, które sprowadzają się do szeroko pojętej tematyki morskiej. Jest to ubrane co prawda w abstrakcjonizm, ale bazą do tego jednak były takie morskie klimaty pomieszane z z kierunkami abstrakcjonistycznymi.
Zainteresowania morskie są inaczej przekazane. Nie jest bezpośrednie namalowana fala, chociaż tu jedna jest, ale mamy do czynienia z tą wyobraźnią, która wynika z morza.
Tak, zgadza się. Tutaj była to jakby ewolucja. Te wszystkie aspiracje morskie ewoluowały taką domieszką abstrakcjonizmu. Tu aż się prosiło o to, żeby po prostu była ta energia wiatru, energia powiewu. Stąd nawiązanie do tego, do wiatru i do powiewu.
No i się udało. Trzeba przyjść pooglądać te dzieła w Art Cafe Da Vinci w Katowicach przy ulicy Kościuszki i podziwiać to, co jest. Dziękuję bardzo. Łowcy powiewów, Józef Kułagowski, artysta, plastyk, architekt. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, serdecznie zapraszam do odbioru indywidualnego tych prac.